Sierpień naszej narodowej, wspólnotowej pamięci, jako miesiąc w polskim kalendarzu narodowej pamięci jest miesiącem szczególnym i to należy powtarzać i o tym trzeba mówić, bowiem sierpień dla nas, dla Polaków jest miesiącem, w którym przypominamy sobie, z czego złożeni jesteśmy i kim jesteśmy i jak rośliśmy w wieku XX. I niezależnie od tego, czy były to pierwsze dekady wieku XX, czy był to sierpień roku 1980, czy była to bitwa na regularnym polu bitewnym, bitwa polskich żołnierzy w roku 1920, czy bitwa protestujących, strajkujących w stoczniach, w zakładach pracy, to wiemy o sobie dzisiaj tyle, że w całym wieku XX Polacy nigdy nie zgodzili się na to, aby komunistom oddać naszą wolność, niepodległość i suwerenność. Tacy dziś jesteśmy.